Cześć, tu Coosec, a to kolejny odcinek z serii Far Cry. W poprzedniej odsłonie zdetonowałem bombę nuklearną z pomocą WAL, a następnie jakimś cudem znalazłem się na śmigłowcu doktora Kriegera, który zrzucił mnie w samo centrum dżungli pełnej mutantów. Co dalej? Zobaczymy dziś. Zapraszam. Aha. 10 nabojów. Nie mam maczetki.
Coś się stało. Gdzie ja jestem?
Biegnie tu. Dobra, to wystarczyło. O, nurt rzeki go ciągnie. Nieźle. Nie mam nic poza kamieniami. Gdzie ja jestem? Tam jest śmigłowiec. Jest jakaś przepaść. Idź do laboratorium na wulkanie, mówi dziennik zadań. Tylko którędy? Zeskoczyć nie mogę. Chyba że mogę. Spróbujemy. Dobra, ale to są trigeny. A ja nie mam amunicji.
Coś się stało. Gdzie ja jestem?
Dawaj, Jack! Pięknie.
Cyk. Skoczył za mną. Zabił się. Idzie ktoś za mną? Ktoś tu biegnie.
Muszę się stąd wydostać.
Boczkiem, boczkiem. Nie da się boczkiem, boczkiem.
Gdzie on jest? Znalazłem go!
O nie. I co teraz? Czy teraz już będę bezpieczny? Nie mam nawet znacznika na mapie, gdzie mam się udać.
Musi być jakieś wyjście.
Wygląda na to, że trigeny z terenów badawczych rozbiegły się po całej wyspie.
Och, nareszcie.
Musisz być teraz bardzo ostrożny. Nie mogłem przez chwilę odebrać radia. Jack, jesteś cały?
Cóż, jestem zagubiony na porośniętej dżunglą wyspie, gdzie roi się od mutantów, ale poza tym jest super. A co u ciebie?
Tak, rozumiem cię, Mondralo, ale przynajmniej wciąż żyjesz. Jack, musisz się jak najszybciej stamtąd wynieść. Najlepsza droga wiedzie prosto przez mury umocnień. Dobra wiadomość jest taka, że znajdują się niedaleko od ciebie.
Super info.
Nasz dostał!
Co oni tacy twardzi? Nie wiem, jakimś cudem zbiegłem tam z góry. Jest odrobina amunicji, kamizelka kuloodporna. No i mam jakieś radio w końcu. Radio miałem cały czas, teraz łączność. O nie.
Ktoś do mnie strzela. Z drugiej strony. Gdzie on jest? Dobra. Czemu oni się nawzajem strzelają? Spokój? No, nie do końca. Jak mam tam wejść? Wejdę tędy. Kucnę sobie. No jak mam przejść? No i zostałem zauważony. I co teraz? Pobiegli za mną? Zeszli z tego murku.
Przerąbane, koleś. To koniec dla ciebie, koleś. Mam twój numer. A masz.
Dobra, zobaczymy.
Chcesz trochę? Już jesteś martwy. Masz przerąbane, koleś. A masz. A masz. Zrobię ci nową dziurę.
O, lawa.
Masz przerąbane, koleś.
Czynny wulkan.
A masz.
O nie.
Doyle, moje ramię robi się zielone.
Wygląda na to, że zostałeś zakażony.
Wydawało mi się, że brałem antidotum.
Antidotum powinno się z tym uporać, ale wyciek mógł nasycić powietrze mutagenem. Właśnie to stało się z Kriegerem.
Krieger jest zainfekowany?
Stworzył serum, aby zapobiec rozprzestrzenieniu się zakażenia. Jestem pewien, że ma je za sobą.
Rozumiem. Może będę mógł go poprosić o próbkę.
Spytaj grzecznie, nie powiedziałem, że jest jeszcze człowiekiem.
Dobra. Co on tak łatwo padł? Mamy wszystko, co chcieliśmy. To był granatnik. Aha, X-em się zmieniało, dobra. Mam jakąś zieloną kartę dostępu. Noktowizor. Dobra, wracamy do gry. O. Czemu mogę mieć trzy bronie? Nawet więcej, cztery. Aha, bo ja mogę mieć cztery bronie, ale miałem maczetę i pistolet.
Jack, idziesz w kierunku głównych biur Kriegera. Wzniósł je na krawędzi wulkanu. Wygląda na to, że powstrzymuje jego wybuch jakimś potężnym stabilizatorem. Tam znajdziesz jego i mam nadzieję Val.
Czas to skończyć.
Ja też już jestem w drodze. Nie martw się, to już prawie koniec, przyjacielu.
Zbliżamy się do końca. No, ale kontynuując moją myśl, cały czas mogłem więcej broni sobie nosić, na przykład snajperkę zamiast maczety, która i tak była bezużyteczna. Nie no, maczeta mogła być użyteczna, bo to była jedyna broń, którą się używa w wodzie i można było zniszczyć szyby wentylacyjne. No ale pistolet był zbędny. Stój. Okej, tu jest zjazd i tamtędy.
Nic nie widzę. Oj, to był błąd. Lawa. Źle. Z tej perspektywy może będzie łatwiej.
A masz! Ktoś go postrzelił!
Aha, tu mogę przejść tylko pieszo. Za dużo.
Jesteś martwy! Masz przerąbane, koleś.
Dobra, jeden leży. I ten też. Fajnie. Teraz tamci. O, ile ich tam jest? Trochę tych rakiet leci. Dobra. Jeszcze ten jegomość. Jeszcze tam z górki ktoś idzie. Dobra, ten leży.
No. Co jest? Dobra, leży. Został jeszcze jeden. Elegancko. Tak jakbym nie miał już amunicji. Tu jest lawa, tędy bym nie przejechał. O! Siema, ziomek. To teraz we mnie ładuje. Już nie mam amunicji. Jeszcze wpadłem do tej lawy, no nie. Jedziemy ten. O, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Nie, no tak to nie. To jest nim, to jest nim. Co się stało? Coś się zbugowało.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Jedziemy ścieżką.
Biuro Kriegera powinno być niedaleko. Właśnie przybiłem i już ruszam na górę.
Do zobaczenia na miejscu, Doyle.
Możesz na to liczyć.
No i pięknie, sposobem ich trzeba.
To tam jest.
Wow. Nic nie słychać. Nie wiem, co się dzieje.
Dorwać go! Ty!
Będziesz żałował, że jeszcze żyjesz. A masz! Nie podskoczysz mi.
Znajdę cię!
Kriegera powinno być niedaleko. Właśnie przybiłem i już ruszam na górę.
Do zobaczenia na miejscu, Doyle.
Możesz na to liczyć.
Kto we mnie strzelił?
Będziesz żałował, że jeszcze żyjesz.
W sumie to nie wiem.
A masz!
Chodź tu, chodź tu. O, sam się zastrzelił. Dobra robota.
Widzisz coś? Mam coś dla ciebie! Co tu się stało? Rozwalę cię na kawałki. Żryj to!
Dobra, gdzie jeszcze? Tam biegną.
Rozerwę cię na strzępy!
Dobrze.
Mam cię!
Oj. Siema. Dobra, jeszcze gdzieś. Oczyścimy sobie tu wszystko elegancko. O, tu już nikogo nie ma, dobra. Czy tu stoi dwóch Kriegerów witających gości? Chyba tak. Trochę megaloman ten ziomek. Tak jest. Wyrzucił mnie do centrum dżungli, ale nie wiedział, z kim ma do czynienia. Mimo przeciwności losu udało mi się dotrzeć do, wydaje mi się, głównej siedziby Kriegera, w której ostatecznie się powinienem z nim rozprawić. Ale to w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!